Witam Państwa serdecznie, nazywam się Maria Mirowska-Grzeszna, pracuję w firmie dystrybucyjnej A B jako inżynier wsparcia sieciowego. Wiecie Państwo doskonale, że jako dystrybucja wspieramy wiele, wielu producentów rozwiązań sieciowych. Dzisiaj natomiast chciałabym się skupić na jednym z nich. Będą to rozwiązania Zyxel, czyli skupimy się na produktach tajwańskiego producenta rozwiązań sieciowych. Nie ukrywam, że dla mnie to też są pierwsze kroki, jeśli mówimy o rozwiązaniach tego producenta, dlatego pomyślałam sobie, że dobrze byłoby nagrać coś, co będzie służyło jaki, jako taki wstępny przewodnik zapoznawczy z rozwiązaniami Zyxel. Można powiedzieć, że produkty znajdujące się w tym portfolio są rozwiązaniami ze średniej półki. Znajdziemy tutaj urządzenia zarówno takie domowe jak routery, L T E, ale także jest dużo dostępnych rozwiązań określanych jako produkty S M B czy nawet Enterprise. Choć osobiście uważam, że ten producent może pochwalić się bogatym portfolio rozwiązań firewall. Mamy dużo urządzeń do wyboru serii A T P, serii U G S, Flexy. Tutaj jeśli chodzi o rozwiązania ze średniej półki i podejście do zabezpieczenia sieci, wydaje mi się, że Zyxel będzie tym producentem, który spełni Państwa oczekiwania. Samo portfolio jest na tyle rozbudowane, że bez względu na to, czy chcemy zbudować własną sieć domową czy firmową, mamy tutaj możliwość przygotowania kompleksowej sieci na bazie rozwiązań dostępnych u tego producenta. E, oczywiście z dbałością o każdy rodzaj możliwych do utworzenia sieci scenariuszy, od małych niewymagających po te największe, w których duży nacisk kładzie się na bezpieczeństwo, wydajność i e, skalowalność. Jeśli chodzi o stronę internetową tego producenta, wydaje mi się, że jest ona przygotowana w bardzo przyjazny sposób dla użytkowników, oczywiście także w sposób standardowy, czyli mamy tutaj z poziomu tej strony dostęp do wszelkiego rodzaju produktów z podziałem na bezpieczeństwo, łączność sieciową, usługi, licencje, łączność domową. Tutaj coś, co z-, wydaje mi się wyróżnia stronę tego producenta spośród e, innych rozwiązań, ponieważ w zakładce rozwiązania mamy coś, co się nazywa rozmiarem organizacji. Czyli de facto szukając jakiegoś e, rozwiązania, możemy od razu mm, kliknąć sobie w element, który nas interesuje, na przykład szukamy czegoś do domu, e, do małej firmy, firmy średniej wielkości czy dużej firmy i jak później Państwo zobaczycie, e, W momencie kliknięcia w którąś z interesujących nas zakładek zostaniemy przerzuceni do portfolio, które w teorii powinno spełnić oczekiwania konkretnych tutaj zastosowań. Później mamy w tych rozwiązaniach coś, co się nazywa zastosowania i tutaj mamy oczywiście informacje o platformie Nebula Cloud, monitoring I P, hotelarstwo, system sieciowy A V. Następnie mamy też technologię, możemy sobie poczytać troszeczkę informacji na temat Wi-Fi sześć E, rozwiązania pięć G, wsparcie i szkolenia. Oczywiście w tej części mamy dostęp do społeczności, gdzie możemy z innymi użytkownikami rozwiązywać wszelkie nurtujące nas zapytania, biblioteka plików do po-, do pobrania, wszelkiego rodzaju oprogramowania, podręczniki, user guide'y, skrócone instrukcje obsługi, ostrzeżenia dotyczące bezpieczeństwa, centrum pomocy. Oczywiście mamy także tutaj z poziomu tej zakładki dostęp do centrum edukacyjnych, do webinariów, no a także zakładka umożliwiająca zlokalizowanie, w którym miejscu konkretnie możemy sobie te produkty Zyxel zakupić.